Wszyscy wiemy, że kształtowanie sylwetki głównie polega na tym, aby robić naprzemiennie okres budowania masy mięśniowej oraz okres redukcji tkanki tłuszczowej. Natomiast jeżeli podczas okresu budowania masy mięśniowej zamiast wspomnianych mięśni zbudowałeś jedynie tkankę tłuszczową, to oglądaj ten film do końca, ponieważ w tym materiale powiem Ci dokładnie, co teraz powinieneś zrobić, aby naprawić swoje błędy w taki sposób, żebyś był zadowolony ze swoich efektów sylwetkowych, mimo tego, że obecnie nic na to nie wskazuje. Ja nazywam się Dawid Koźluk, jestem trenerem, który specjalizuje się w treningu sylwetkowym oraz kształtowaniu sylwetki mężczyzn. Zatem jeżeli takie tematy Cię interesują, to będę Ci bardzo wdzięczny za zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, oraz za polubienie tego filmu już na samym wstępie. Serdecznie zapraszam Cię do oglądania. Nie ma co się oszukiwać, ale proces budowania masy mięśniowej naprawdę jest trudny do zrealizowania i nie ma co się dziwić, że większość osób po prostu zamiast mięśni buduje tkankę tłuszczową. W samej teorii wydaje się, że wystarczy ciężko trenować, pilnować podaży białka, być na nadwyżce kalorycznej oraz dbać o regenerację. Natomiast już sam aspekt treningu jest niesamowicie złożony. Wszystko opiera się o stworzenie dobrego planu treningowego, czyli na wstępie musimy dobrać kilkanaście parametrów treningowych i musimy to zrobić dobrze. Chodzi mi tutaj o programowanie planu treningowego, czyli dobór wszystkich parametrów, takich jak na przykład częstotliwość, rozkład trenowanych partii mięśniowych w skali tygodnia oraz w skali jednego treningu, dobór ćwiczeń, kolejność ćwiczeń, objętość, czyli ilość serii roboczych albo ilość powtórzeń wysoko stymulujących, zakres powtórzeń, odpowiednie obciążenie, no i przede wszystkim mimowolnie spowolnione powtórzenia. Następnie taki plan wypadałoby odpowiednio speriodyzować, czyli odpowiednio nim zarządzać na przestrzeni czasu. Tutaj prostszym rozwiązaniem będzie autoregulacja, nieco trudniejszym będzie właśnie klasyczna periodyzacja. Ale załóżmy, że już ułożymy sobie idealny plan treningowy, który ma nam zapewnić maksymalne efekty sylwetkowe. Udajemy się na siłownię i chcemy zacząć trenować. Czy jesteśmy pewni, że ćwiczenie, które mamy w planie, wykonamy dobrze technicznie? Czy zrobimy właściwą ilość serii, właściwy zakres powtórzeń, właściwe obciążenie, tempo pracy, przerwę między seriami, lecz co najważniejsze, mimowolnie spowolnione powtórzenia? Bo nawet jeżeli wszystkie pozostałe rzeczy będą kulały, ale my zachowamy parametr M S P, zachowamy odpowiednią ilość mimowolnie spowolnionych powtórzeń, to i tak możemy się spodziewać dobrych efektów sylwetkowych, dlatego że mimowolnie spowolnione powtórzenia jako jedyne istotnie stymulują nasze mięśnie do wzrostu.
No ale właśnie praktyka bardzo często weryfikuje tak, że ludzie nie wykonują mimowolnie spowolnionych powtórzeń, nie trenują odpowiednio ciężko, nie trenują blisko upadku mięśniowego i nawet takie idealnie zaplanowane działania na papierze, w teorii, mogą się po prostu nie sprawdzić przez nieumiejętne korzystanie z tych działań, z tych planów w praktyce. Pokrótce omówiłem jedynie aspekt planu treningowego oraz praktycznego treningu sylwetkowego. Lecz to samo dotyczy się planu żywieniowego, naszej diety oraz planu regeneracyjnego, naszej regeneracji. Tam również w teorii wszystko może być bardzo dobrze, ale praktyka zweryfikuje, czy my rzeczywiście wszystkie działania robimy dobrze. Zatem jak widzicie, choć z pozoru okres budowania masy mięśniowej wydaje się bardzo łatwy, tak w praktyce, jeżeli zagłębimy się w każde zagadnienie, to okres ten jest niesamowicie złożony i niestety trudny. I to właśnie przez to bardzo często kończy się niepowodzeniem i tym, że ludzie zamiast budowania mięśni budują po prostu tkankę tłuszczową, a później nie są zadowoleni ze swoich sylwetek. Bardzo podobnie wyglądała ta sytuacja u Daniela, gdy sam postanowił budować masę mięśniową. Na początku ważył sześćdziesiąt sześć kilogramów, miał skądś tam plan treningowy full body workout, stworzył sobie plan żywieniowy, gdzie spożywał określoną ilość kalorii. No i po pół roku okazało się, że przybrał na wadze aż szesnaście kilogramów, ale jeżeli spojrzymy na zdjęcia sylwetki Daniela, no to niestety widać, że znaczną część z tej wagi stanowi tkanka tłuszczowa. I właśnie z tego powodu Daniel zgłosił się do mnie na współpracę, gdzie w zaledwie sześć tygodni osiągnął takie efekty i w znaczący sposób poprawił swoją sylwetkę. A ja Ci teraz powiem, jak Ty również możesz to zrobić, jeżeli źle przeprowadziłeś okres budowania masy mięśniowej. Mamy do czynienia z taką sytuacją, że podczas okresu budowania masy mięśniowej nie zbudowaliśmy zbyt dużo masy mięśniowej, natomiast nabraliśmy znaczącą ilość tkanki tłuszczowej, no i przez to nie podoba nam się nasza sylwetka, mamy spadki motywacji, nie jesteśmy generalnie zadowoleni z przeprowadzonego okresu masowego. I nie wiemy, co dalej ze sobą zrobić, bo z jednej strony masa mięśniowa jest mała i chcemy ją budować, z drugiej strony poziom tkanki tłuszczowej jest duży, zaczyna nam przeszkadzać i chcemy go zredukować. No i co myśmy powinni w takiej sytuacji zrobić? A odpowiedzią jest oczywiście redukcja tkanki tłuszczowej, czyli proces, podczas którego skupiamy się na uszczuplaniu właśnie nabranej tkanki tłuszczowej oraz staramy się zachować jak największą ilość masy mięśniowej, albo jeszcze lepiej, jeżeli mamy możliwość, to stawiamy na rekompozycję, czyli chcemy stracić nabraną tkankę tłuszczową i jednocześnie chcemy budować masę mięśniową. Bardzo często ludzie zastanawiają się, jak to budowanie masy mięśniowej w trakcie redukcji, w trakcie deficytu kalorycznego jest w ogóle możliwe.
A jest możliwe z tego powodu, że tkanka tłuszczowa odkłada się w naszym organizmie z powodu zbyt dużej ilości kalorii, a jak wiadomo, kalorie to jest dla naszego organizmu po prostu pewna waluta, pewna energia. Więc my w tkance tłuszczowej mamy zgromadzoną naprawdę sporą ilość energii, którą możemy wykorzystać do budowania masy mięśniowej. I były pewne badania, które właśnie szacowały, że dorośli mężczyźni mają około sto trzydzieści tysięcy kalorii właśnie zgromadzonej w tkance tłuszczowej. I oczywiście my nie jesteśmy w stanie uszczuplić tkanki tłuszczowej do poziomu zerowego, ponieważ tkanka tłuszczowa w naszym organizmie jest potrzebna, ale pewne rezerwy tej energii możemy wykorzystać właśnie na proces rekompozycji, czyli z jednej strony będziemy tracić tkankę tłuszczową, no bo spożywamy mniej kalorii niż wynosi nasze zapotrzebowanie, jesteśmy w deficycie, a z drugiej strony tą energię właśnie wykorzystujemy do budowania masy mięśniowej. W momencie, gdy Daniel zgłosił się do mnie na współpracę, od razu postanowiłem, że zrobimy u niego rekompozycję, czyli skupimy się na tym, aby stracić tkankę tłuszczową, zbudować masę mięśniową i po zaledwie sześciu tygodniach właściwych działań, czyli z właściwym indywidualnym planem treningowym, przede wszystkim z właściwym treningiem praktycznym i parametrem M S P, z właściwym planem żywieniowym, aktywnością fizyczną, właściwą regeneracją, mamy w sześć tygodni tak wspaniałe efekty, że w pasie oraz w talii mamy minus dziesięć do jedenastu centymetrów właśnie tkanki tłuszczowej i jednocześnie widzimy, że kompozycja sylwetki Daniela znacząco się poprawiła, czyli jednocześnie zbudował masę mięśniową. Teraz Daniel jest zadowolony z tego, jak wygląda jego sylwetka, ma bardzo wysoki poziom motywacji, no i teraz jak najbardziej moglibyśmy skupić się na jakościowym budowaniu masy mięśniowej. Ale w momencie, gdy Daniel zgłosił się do mnie na współpracę, nie skończyłoby się to dobrze, ponieważ nabieralibyśmy dalej tkanki tłuszczowej. Tych mięśni i tak nie byłoby zbytnio widać, bo byłyby przykryte właśnie tkanką tłuszczową. No i Daniel nie byłby zadowolony ze swoich efektów. Dlatego jeżeli teoretycznie zepsułeś sobie okres budowania masy mięśniowej, czyli nie zbudowałeś zbyt dużo mięśni, ale za to nabrałeś sporą ilość tkanki tłuszczowej, to najlepsze, co możesz zrobić, to jest celować albo w rekompozycję, to jest najlepszy wybór, a jeżeli nie możesz sobie na to pozwolić, to najlepiej celować później w redukcję tkanki tłuszczowej i dopiero gdy dojdziemy do odpowiedniego, zadowalającego nas poziomu tkanki tłuszczowej, możemy skupić się na teraz jakościowym budowaniu masy mięśniowej. Jeżeli chcesz, abym stworzył film na temat tego, jak jakościowo budować masę mięśniową, jak podejść do tego okresu, aby właśnie zmaksymalizować przyrost swoich mięśni, zmaksymalizować hipertrofię i jednocześnie ograniczać przyrost tkanki tłuszczowej, to daj mi o tym proszę znać w komentarzu i daj mi również znać, czy miałeś kiedykolwiek taki problem podczas okresu masy, że właśnie nabrałeś tkankę tłuszczową, a mięśni praktycznie wcale nie było widać. Natomiast jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak przeprowadzić proces rekompozycji, to zobacz mój ostatni film na kanale, ponieważ tam właśnie omawiam historię Daniela oraz przedstawiam, jak u niego krok po kroku przeprowadziliśmy ten proces rekompozycji sylwetki. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał i że dzięki niemu zdobyłeś mnóstwo wiedzy. Będę Ci zatem bardzo wdzięczny za udostępnienie tego materiału, ponieważ jak się pewnie domyślasz, czy też wiesz sam po sobie, bardzo wielu mężczyzn ma problem z niewłaściwie przeprowadzonym okresem budowania masy mięśniowej, przez co zbudowali tłuszcz zamiast mięśni, a udostępniając ten materiał, on może dotrzeć do coraz większej ilości osób, dzięki czemu ten materiał pomoże tym osobom i ja również właśnie wtedy mogę docierać do coraz większej ilości osób i mogę pomagać coraz większemu gronu odbiorców. Także ja za takie działania będę Ci naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. Natomiast jeżeli chcesz, aby Twój okres budowania masy mięśniowej, rekompozycji czy redukcji tkanki tłuszczowej przebiegł bez najmniejszych problemów, to rozważ indywidualną współpracę ze mną, podczas której ja będę miał nad wszystkim kontrolę i też Cię wszystkiego nauczę. Albo rozważ mój program Spektakularna Sylwetka, dzięki któremu sam zostaniesz swoim trenerem i sam siebie doprowadzisz do wymarzonej, spektakularnej sylwetki, dlatego że w tym programie przedstawiłem wszystkie niezbędne zalecenia, które powinieneś znać, jeżeli chcesz zbudować spektakularną sylwetkę. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i do następnego.